Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie, moi mili. Dziś pokażę Wam odchowalnik dla moich piskląt, jaki zrobiłam. A stoi on na parterze w kuchni, w tej kuchni, gdzie będzie remont. Jeszcze mogę z niej skorzystać. Właśnie on tutaj stoi pod oknem, gdzie są moje kaktusy. Zbudowany on jest zrobiony z takich płyt kartonowych. Tutaj to są małe zapasy do kurnika. Przejdźmy tutaj do odchowalniczka. Zobaczcie, taki długaśny, fajny. I on fajny jest z tym, że jest taki, można powiedzieć, jednorazowy. Mogę sobie zrobić później drugi, większy, a ten pójdzie na kompost, do kompostownika. No i tutaj, kochani, zrobiłam mu taki dekielek, żeby miały przyjemnie, <laughs> tak przytulnie. No i tutaj zakupiłam płytę. Płyta grzewcza dla piskląt. No o tej płycie słyszałam same dobre rzeczy. Zobaczcie, tutaj mam pudełko od niej oryginalne. O wymiarach ta płyta jest 40 na 40 i pod tą płytą wchodzi 30 do 35 piskląt. No i kochani, ona ma tylko 38 W. Fajna, jest bardzo oszczędna, energooszczędna. No i nóżki ma bardzo łatwo, je się podnosi do góry, bo one są na takich sprężynkach. No i on się właśnie reguluje według kurczaka. Jak będzie większy, to się podnosi wyżej. No i według temperatury. Co do temperatury, to już ta płyta jest teraz włączona. I na przykład tutaj jest wyżej podniesione, a tam na tych dwóch nóżkach jest niżej. Tam, gdzie niżej jest temperatura większa, czyli tam jest cieplej, a tu jest troszeczkę chłodniej. I teraz właśnie tam mam termometr, bo chcę to już przygotować dla maluszków i na razie mamy 34 stopnie. No wiecie, kurczaczki muszę też mieć cieplutko na początku, bo one jednak z inkubatora wychodzą. W inkubatorze jest 37, no to i tutaj też niechby miały te 36, 35 i codziennie będę im temperaturę zniżać, żeby się delikatnie hartowały. No ale prócz tej kwoki, tej płyty, a jeszcze co? Jest taki plus, że kurczaki, znaczy pisklęta, będą miały taki instynkt chowania się. Tak jakby pod kwoczkę uciekały. No zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Ale prócz tej płyty jeszcze kupiłam taką zwykłą lampę, kwokę. Tutaj taką prowizorkę sobie zrobiłam na deseczce. I też ją włączę. Ona ma te światło jasne. No i zaobserwuję, gdzie będzie im lepiej, czy tu, czy tam. Ale ja planuję tą lampę tylko włączać tak na troszkę, tak w dzień, a w nocy bym ją wyłączała. Tu bym sobie taką fajną pieluszkę bym położyła, żeby miały tam ciepełko. No zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. No i na dole mam wyłożone Czym ja tutaj wyłożyłam? Na razie, na początek. Tu mam podłogę, mogę tą podłogę <laughs> zmieniać, bo to jest z dykty dokrojone, przycięte. Jakby mi się zamoczyła, to mogę drugą przyciąć. No i tutaj sobie położyłam pieluszki. Pieluszki te takie, co są dla zwierząt, kupiłam te dla piesków, te maty tak zwane, nie? Które nie przemakają. No i na wierzch tu mam położony papier. Papier kuchenny, bo ja będę bardzo często tu zmieniała. No wiadomo, jak to kurczaki, nie? Pisklaki bardzo będą tu brudziły. No to parę razy dziennie na pewno będę im zmieniała na początek. Później będą na tej macie właśnie. A później myślę, że po paru dniach, po tygodniu, to już wtedy im będę wysypywała trociny. Mam tutaj już przygotowane trociny. Trociny są zakupione w sklepie takim zoologicznym dla zwierząt. To są takie ładne, czyste trocinki. Mam nadzieję, że im nie zaszkodzi. Ale na razie będą właśnie tutaj na tej macie, na tym papierze, żeby nóżki im się nie rozjeżdżały, żeby były taki stabilny, taki grunt miały. No i tutaj jeszcze dokupiłam im poidełko i karmidełko. Może to jest troszeczkę za duże. Nie, ale na początek może być i dla maluchów. Karmidełko. Na początek będę ich karmiła, znaczy cały czas będą miały na razie taką karmę. Właśnie zakupiłam kurkę naturkę. To jest taki starter dla piskląt, suszona pokrzywa, pestki z dyni, suszona marchewka. I to jest od 0 do 6 tygodni dla takich kurcząt. I tu sobie już przesypałam w beczkę. Wszystko nówka zakupione. No, żeby po prostu zapachu nie było, tak? No i to jest taki właśnie taki granulat drobniutki. Można go też jeszcze troszeczkę nawet i zmielić, jakby był za duży. No i to będą miały cały czas, ale kochani, już po 3 dniach ja im będę tutaj karmiła taką naturalną, <laughs> naturalne takie jedzonko będę im dawała. A co im będę podawała? Oczywiście stopniowo będę podawała, to dowiecie się w następnych odcinkach. A teraz, moi mili, wsypuję karmę, wodę, włączam lampę i przyprowadzę tu nasze maluszki. Poznacie, jakie maluszki, jakie pisklaczki mi się wykluły.
Proszę. Pierwszy pisklaczek, jaki się wykluł, to jest to biała sylka z czarnym dziobkiem. Czarne łapeczki ma, no i piórka na łapkach. Zobaczcie, tak wyglądam. Jestem najmniejsza, bo moje piórka są troszeczkę takie, jakby były bardzo delikatne i troszkę tu mi prześwituje czarnej skórki, ale za to mam charakter najlepszy, bo jestem śmiała do wszystkiego. <laughs> Kochaniutka moja malutka, pokaż się tutaj. No, wszędzie jestem pierwsza, każdemu jedzonko zabiorę. Pierwsza wychodzę, tak wyglądam. Drugi kurczaczek. Wykluła się sylka o szarych łapkach, szary dziobek, szara skóra i też ma łapki owłosione, znaczy piórka ma na łapkach i jestem taką kuleczką. Już moje piórka to już są takie puszyste, taka kuleczka, więcej ma tych piórek. To jest druga taka syleczka. Jesteśmy we dwie i zawsze, teraz już mają czwarty dzień, ale w pierwsze dni to zawsze razem. Najpierw tamta wychodziła, później ta i razem, zawsze razem i do picia, i do jedzenia. Cały czas. Cieszę się bardzo, że są dwie jednakowe, że po prostu są we dwie nawet. Same to. No proszę, idź do swojej kumpelki. Później pokazał nam się orpingtonik, tak zwany rudzielec. <laughs> Teraz jestem taki puszysty, ładny i już troszkę podrosłem, bo teraz będę rósł bardzo szybko, a później zwolnię tempo. Co do białych kurczaków, no to mi zabierają jedzonko, bo ja zanim pomyślę, zastanowię się, no to one już mi tam cupno co nieco. No ale się też czuję bardzo dobrze, bo ma kumpla lub kumpelkę. Zaraz Wam pokażę. Oto czwarty kurczaczek, który się wykluł, też orpingtonik. No poczekaj, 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 nie denerwuj się, nie denerwuj się, kochaniutki. Ty lubisz, jak ja cię głaskam, ty się przytulasz, taki milusiński jesteś, prawda? I skrzydełka już troszeczkę podrosły, bo na skrzydełkach już możemy zobaczyć, czy to kurka, czy kogucik. I tak jak ja tutaj widzę, zobaczcie, że to będzie chyba kurka, bo jest pierwszy rząd, piórka są długie, a drugi rząd są krótkie.
Są na przemian. No to znaczy, że kurka, bo jeżeli by były wszystkie jednakowe, o równej długości, to by był kogucik. A tu zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać. Przy okazji bym Wam pokazała, ale się trzęsę. O, drugi rząd jest taki krótki tych piórek. Nie wiem, czy to widać dobrze. Nie chcę go męczyć. Ale jak na moje oko, to na pewno to jest kurka, a ten drugi? <laughs> Nie wiem. No to mamy 4 kurczaczki nam się wykluły. No i się cieszę z tego bardzo, bo zaplanowałam właśnie, że do przyjazdu męża, żeby mogła się nimi zajmować. Ile by ich nie było, tak? No planowane było całe statko, no ale wyszło jak wyszło, ale jest 4 i bardzo się z tego cieszę, bo tak jak mówię, chciałam się nimi zajmować, opiekować się nimi, dawać im jedzonko, jak wyjdzie słoneczko, wychodzić z nimi na spacerek, na dworek, na trawkę, tak stopniowo, po 3 godzinki, żeby się zahartowały. Później w marcu przyjeżdża mąż. A zaraz Wam tu je pokażę. Może tutaj do jedzonka. Dziubaski moje, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, pokażcie się. Może ja Was, poczekajcie, ja Was obniżę troszkę niżej. Dziubaski, chodźcie. Chciałam kamerę przestawić, żebyście się troszeczkę na nie popatrzyli. O. <laughs> Na czym to ja skończyłam, już nie wiem. Kurczę, no nie wiem. Że mąż przyjeżdża w marcu, planuje 15 marca przyjechać i jadąc do Polski jest taki plan, że zajedzie do Holandii jeszcze raz do tej samej pani, co nam wysłała jajeczka i już zamówił następną porcję jajek i jeszcze raz wrzucimy do inkubatora i będą się wykluwały, ale na razie tylko same orpingtony, bo tak jak pisałam, chyba na 2 komentarze odpisywałam, że pierwsze skrzypce w kurniku i na wybiegu kurnika to jest właśnie Orpington. Jest to będzie duża kura. <laughs> No i dla mnie, kochani, te kurki, no to przede wszystkim chciałabym, pisało dużo osób też, że nie myślało, że od pisklaczka. No miałam na myśli to, że chciałabym mieć z nimi taki jak najbliższy kontakt z tymi kurczakami, żeby one dały się wziąć na kolana, pogłaskać, po prostu żeby były takie trochę milusińskie do człowieka, a jajeczka będą jako drugorzędne. W ten sposób podchodzę właśnie do tych moich kurczaków na tej mojej małej działeczce.
No cudaśne są one naprawdę. Takie są fajne, że ojejku. No aby się tylko zdrowo chowały, bo to różnie może być. Co do inkubacji ogólnie jestem bardzo zadowolona. Co do inkubatora, może w ten sposób. Spisał mi się on bardzo dobrze, chociaż miałam duży problem nie z inkubacją, tylko z wilgotnością w tym momencie, gdy były tylko 6 jajeczek. Wtedy, kochani, może się wrócę troszkę, jak był cały inkubator wypełniony jajkami, to wodę dolewałam do inkubatora raz na 6 godzin. A jak się zrobiło 6 jajeczek, to przez te 2 tygodnie to dolewałam wodę co 2,5 godziny. Kochani, i to było duże wyzwanie dla mnie, chociaż ja się cieszyłam z tego bardzo, no ale sobie wyobraźcie, noc w noc, co 2,5 godziny ja wstawałam i musiałam troszeczkę wody dolać, bo jakbym dolała więcej, no to wtedy by wilgotność była bardzo wysoka, a musiałam utrzymać ją na poziomie i co 2 godziny musiałam dolewać tą wodę. No i wszystkie 4 kurczaki wylęgły się w piątek. Ostatni się wylągł o 22. Przyniosłam go tu do odchowalnika już o 4 rano. Włączyłam mu tą lampę kwokę, bo tamte już spały pod lampą grzewczą, pod tą płytą grzewczą. Tamten był pod tą lampą i za godzinę ta lampa, ta kwoka mi się przepaliła, jak nie huknie. Jezu, jak ja się przestraszyłam. <laughs> No ale tą lampę dokupię, bo ona będzie mi potrzebna później do kurnika. Wiecie, dobrze mieć taką lampę, bo one będą miały nie wiem ile, 4-5 tygodni, jak już kurnik powstanie, żeby je przenieść, no to tam jeszcze może być dla nich za zimno. No to taką lampę, taką kwokę będę chciała tam im zamontować w razie czego, żeby mieć. No tylko wystarczy, że żarówkę dokupię, tak? No i co, kochani? I na drugi dzień właśnie, już to była sobota rano, jak już były tu 4, to mnie tak rozłożyła gorączka, po prostu chyba to wszystko ze mnie zeszło. I to osłabienie, że ja 2 dni leżałam w łóżku. Ja nie mogłam tu do nich dosłownie dojść, żeby je nakarmić, ale się po prostu przyczołgałam i karmiłam je co 2 godziny przynajmniej, chociaż tak na początek. Teraz to takie są eleganckie, że pojedzą, pojedzą i napiją się i dospać. Za jakiś czas znów im tu przyniosę coś dobrego, bo już na zmianę zaczynam im, bo one tą karmę tutaj mają, ten starter cały czas.
Z niego korzystają. A natomiast takie jedzonko, tu jest znów ta kasza kukurydziana, kasza manna. Dostają już jajeczko, już raz dostały. Dostały troszkę twarożku i tak nieraz im, jak się najedzą, to im to zabieram, <laughs> wtedy jedzą to i tak się bawimy, prawda? O Boże, a co ja to do kamerki chciałam? <laughs> No i też, kochani, zadbałam o to, żeby miały piasek. Gdzie ten piasek? Już Wam tu pokazuję. Też mają już i piasek. O, one bardzo też lubią i w piasku pogrzebać sobie. Już zaczynają powolutku łapkami, no ale chodzi też i o kamyczki, tak? Żeby jadły. Bo żołądki wiemy, jak u kury trawią, <laughs> że nie ma trawienia, po prostu kamyk o kamyk musi być. Przecież nieraz może ktoś widział przecięty żołądek, jak wygląda, pełen piasku, pełen kamyczków. No i trzeba im podawać właśnie takie rzeczy. A tym bardziej, że są w odchowalniku, bo jakby były na dworzu, to wiadomo, sobie jakiś kamyczek. O, zobaczcie, zawsze sobie coś tam znajdą. No jak to kura, kura grzebiąca jest, prawda? O. No ta biała sylka. Ja, kochani, nie będę ich nazywała po imieniu, że to Walenty, Walentynka. No nie, no jakoś tak to mi <laughs> nie leży. A po drugie, orpingtony będą prawie wszystkie jednakowe, będzie je ciężko odróżnić. Może coś tam nam się coś napatoczy, jakoś je nazwać, nie wiem. Ale ogólnie ja teraz na nie to mówię dziubaski, bo one tu dziubu, dziubu, dziubu. Ja tylko im pokażę dziubu, dziubu i dziobaski lecą. <laughs> Brudzą, oczywiście, że brudzą, ale nie tak dużo, bo wiadomo, tylko są 4 kurczaczki. No ale ja im tu zmieniam ten papier, ale lepiej mi go się kładzie tak w poprzek. Tylko zmieniam 2 papierki. A jak coś narobią, kochani, to małym papierkiem po prostu ja wycieram, żeby nie chodziły. No wiadomo, no ale jak mam <laughs> możliwość, to wytrę, a później wymieniam. No kochane, a piciulku? A piciulku to co? No, trzeba się troszkę napić. Ten to zawsze jest pierwszy, ten. Ten, co się pierwszy wykluł, on jest, zobaczcie, on jest taki, że mu to skórkę tu troszeczkę prześwita. Te piórka ma takie <laughs> jakby słabsze, a tamten jest bardziej taka kuleczka puszysta. Ale to jest taki artysta ten.
No, Orpingtonek, chodź i ty się napijesz troszkę wody. Tu was kabelki ciekawią przy telefonie, ja mam kabelki. A, i dziabią. No to tak wyglądają moje kurczaczki, kochani. Mam zajęcie, chciałam takie mieć zajęcie, zanim kurnik będzie się budował, a największym moim marzeniem to właśnie jest to, że jak wyjdę z nimi na dworek, pójdziemy do kaczorka, ja im odgrodzę troszkę siatko, będą sobie biegały po trawce, ja będę kawkę piła lub wspólnie z mężem będziemy pili i będziemy się patrzeć, jak kurnik <laughs> rośnie nam w górę, jak się buduje. A później kurczaczki przejdą. Przejdą już na początku kwietnia. No taki jest plan, zobaczymy, jak nam pogoda pozwoli, tak? No i one sobie pojedzą, popiją i później uciekają pod płytę. Ta płyta bardzo się dobrze sprawdza. Nieraz niechcący coś stuknę czy coś, to one momentalnie wszystkie cztery uciekają tam. Najedzą się i pod płytę. No tam mają ciepło, tak? No teraz będą sobie dziobki wycierać. Pokażcie się. <laughs> Orpingtonek, wyszłeś pierwszy. Oj, oj, oj. A takie byliście nieśmiałki. Dobrze, kochani, kończę, bo znów będzie za długi ten filmik. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam za tydzień w niedzielę. Cześć!